Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na strogonowa z kurczakiem, czyli pyszne, pożywne i sycące danie, które nie wymaga długiej obróbki termicznej i jest proste w przygotowaniu. Będzie również znakomitą alternatywą dla tradycyjnego strogonowa. Zapraszam do oglądania filmu. Składniki. Obraną cebulę kroimy w kostkę. Umyte i oczyszczone pieczarki kroimy w półplasterki. Czerwoną i żółtą paprykę kroimy w paski. Ogórki konserwowe kroimy w niewielką kostkę. Umytą i oczyszczoną pierś z kurczaka kroimy w paski, po czym oprószamy solą oraz czarnym pieprzem. Tak przygotowane mięso smażymy na patelni z rozgrzanym tłuszczem około pięciu minut, często mieszamy, po czym zdejmujemy z ognia. Do dużego garnka z rozgrzanym olejem wrzucamy pokrojoną cebulę i delikatnie ją szklimy, często mieszając. Następnie dodajemy pokrojone pieczarki i wszystko smażymy około pięciu minut. Do cebuli i pieczarek dodajemy czerwoną i żółtą paprykę oraz ogórki. Całość podsmażamy około cztery minuty, od czasu do czasu mieszając. Następnie do warzyw wrzucamy podsmażone mięso, wlewamy bulion. Wszystko mieszamy i gotujemy jeszcze około pięciu do dziesięciu minut, do momentu aż warzywa będą miękkie, ale nie rozgotowane. Do gotującego się strogonowa dodajemy koncentrat pomidorowy, całość doprawiamy ostrą i słodką papryką oraz czarnym pieprzem.
Do miseczki wsypujemy mąkę, wlewamy zimną wodę i wszystko razem łączymy. Tak przygotowaną zawiesinę wlewamy do strogonowa, mieszamy i jeszcze chwilę gotujemy. Tak przygotowane danie podajemy z pieczywem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowite dania kropka com.